Meczem Żubrów Białystok z Legią Warszawa rozpoczął się turniej koszykówki o Puchar Żubrów. W dwudniowej imprezie w hali białostockiego pierwszego ELO zagrają również MMKS Toruń i Legion Legionowo. Dla białostockich koszykarzy to możliwość sprawdzenia się przed nowym, drugoligowym sezonem, który rozpocznie się za miesiąc.
Liczę na to, że będziemy grali twardo i mocno w obronie, z charakterem, nieustępliwie od początku do końca. Natomiast ja dzisiaj nie liczę na jakąś precyzję, na jakieś fajerwerki, bo na to jest jeszcze za wcześnie. Jesteśmy jeszcze w ciężkim treningu, jeżeli chodzi o przygotowanie ogólne, wytrzymałościowe, siłowe.
W drużynie pojawiły się nowe twarze, chociaż niektóre już dobrze znane białostockim kibicom. Rozgrywający Paweł Czech powrócił do składu po rocznej przerwie. Nowi zawodnicy to Paweł Pawłowski, pozyskany z AZS-u Gdańsk, Bartek Knitter z Łomżyczki Łomża i Łukasz Brzozowski z Zespołu Szkół Rolniczych w Białymstoku.
Skład jest zamknięty, no taki jest budżet. Ja myślę, że jeżeli zdrowie nam pozwoli i nie będzie żadnej zapaści finansowej, tym składem naprawdę możemy dużo zdziałać.
W dzisiejszym spotkaniu Żubry pokonały Legię Warszawa 87-60. Jutro białostoczanie rozegrają swoje mecze o 9:30 i 18:00. Także jutro na białostockich Pietraszach rowerowe szaleństwa. O 11:30 rozpoczną się zawody Superligi Północy w Forcrossie, a w przerwach zawodów pokazy BMX-u. A w niedzielę o 11:30 rozpoczną się Mistrzostwa Polski w Forcrossie.